Okej, fajnie, czyli dzisiejsze zadanie to pokażę Wam, jak pozbyć się strachu przed telefonem. I tutaj pod spodem, ja nagrywam, tak? Ja nagrywam, a pod spodem są dziewczyny. Hej dziewczyny, Ewa i Bożena. Bardzo fajnie, że jesteście, cześć. I to jest właśnie ta część taka edukacyjna. No więc ja zacznę od tego, że chcę Wam powiedzieć taką rzecz z mojego doświadczenia, która to będzie wszystko wynikało z mojego doświadczenia i z tych lekcji, które ja miałam u różnych trenerów. Lekcji, które oczywiście ja sobie szukałam, tak, bo pewnie wiecie, że jakoś ja nie miałam sponsora, tak, ja nie miałam osoby, która mnie przeprowadziła przez ten cały proces, że po prostu miałam jak, kurde, musi być, musi być, ja po prostu nie polegnę, tak, to nie będzie mi tutaj, wiesz, nie będę miała tego na swoim koncie, tak, ja muszę to po prostu odkryć, nie, odkryć, choćby skały srały, nie, <laughs> jak to mówią. I jednym z takich moich właśnie trenerów, któremu bardzo dużo się nauczyłam, to jest Ray Higdon i Eric Worre. I na przykład Ray Higdon mówi, i to jest prawda, bo ja to widzę, możesz zbudować bardzo dużą i dochodową organizację na odległość, ale nie możesz tego zrobić bez użycia telefonu. Czyli faktycznie to jest tak, że ten telefon to jest w naszej pracy, to jest podstawowe tak naprawdę narzędzie. Czyli ten biznes możesz budować przez internet, jak masz Wi-Fi i jak masz telefon, to masz biznes, tak? Bo możesz go zrobić z każdego miejsca na świecie, ale jest to faktycznie to użycie telefonu jest bardzo ważnym elementem. I następny taki cytat, od którego chcę zacząć, że ten biznes daje naprawdę wiele satysfakcji i daje wolność, ale pod warunkiem, że przejściowo pozwolisz sobie, żeby czuć się niekomfortowo. Po prostu, tak jest. Także my, wiesz, mamy też taką sytuację, że przychodzimy, no nie jesteśmy od razu po szkole, tak? Każdy już ma doświadczenie, bagaż doświadczeń. I teraz on będzie nam pomocny i będzie nam trochę przeszkadzał. Dlatego musimy też mieć taką chęć, jakby trochę pokorę, żeby zresetować sobie trochę te różne nasze przyzwyczajenia i to właśnie będzie taki moment taki trochę trudniejszy, ale co to znaczy? No to naprawdę jest chwila, moment, tak? To mam nadzieję, że po tym, co dzisiaj pokażę Wam, jak Wam pomogę tutaj z takimi właśnie konkretnymi przykładami z doświadczenia, że naprawdę to będzie no, maksymalnie jeden dzień po prostu i jest wszystko ok, tak? Dlatego Zaprezentuję Wam to właśnie, jak w 20 minut skutecznie pozbyć się strachu przed dzwonieniem, bo naprawdę, naprawdę każdy go ma, no chyba że po prostu pracował ileś miesięcy czy lat w telemarketingu, tak? No to jak takie osoby znacie, czy wiecie, czy macie podejrzenia, kto był telemarketerem, to zaproście go do <laughs> współpracy, słuchajcie, bo to będzie dobry narybek. Także właśnie, jakie są takie przesłanki dzwonienia? Więc to jest tak, że wiecie o tym, że ludzie poczują Twój strach, ok? Czy to słychać po prostu na drugiej stronie słuchawki, w jakiej Ty jesteś nastroju, jak Ty do tego podchodzisz, tak? Czyli poczują również, jak jesteś na luzie, tak? Jak się nie spinasz, jak jesteś na luzie, jak jesteś po prostu, wiesz, okej, robisz to tak, jakbyś to robiła po prostu 1000 razy, tak? I w ogóle hello. I mamy mieć taki efekt po prostu, tak? I jak to zrobić, jeżeli nie mamy doświadczenia? No właśnie zaraz o tym powiem. A poczują również osoby, jak się uśmiechasz. To są pewne rzeczy, pewnie już znacie też te zasady, ale dobrze jest to powtórzyć, może nie wszyscy też wiedzą o tym, prawda? Czyli po prostu uśmiechaj się, tak? Jeżeli ja teraz właśnie zaczynam się uśmiechać, to na pewno usłyszałyście, prawda? Kiedy to się zmieniło, a kiedy po prostu nie uśmiecham się, tak jak teraz w tym momencie. I tak samo <laughs> każde westchnienie, każde przełknięcie śliny, każda pauza ma ogromne znaczenie. Ma ogromne znaczenie. I tutaj właśnie będziemy chciały nad tym popracować. Jak to zrobić? Jak się przygotować? Czyli pierwsza rzecz, tak naprawdę teraz kilka tych takich uwag, można powiedzieć, będą takich może otwierających, prawda? Bo może to jest tak, że okej, wiemy, ale dopiero jak sobie tak naprawdę uświadomimy, no to wtedy jest taki przełom, prawda? Mówię, aha, prawda? Jakby uświadomienie sobie pewnych rzeczy jest pierwszym krokiem do zmiany czy do poprawienia czegoś. Czekaj, łyk wody. To jest tak gorąco, że po prostu szok. Dlatego od pierwszego telefonu, słuchajcie, musimy zachować odpowiednią postawę. I teraz co to jest ta postawa? Ta postawa to jest coś wewnętrznego tak naprawdę, co my mamy. I ta postawa wynika z różnego miksu. I moja postawa na przykład wynika z tego, że mam pewność firmy. Tak? Ja jestem pewna, że jestem z dobrą firmą i nikt mi tego nie zakłóci, ponieważ No ja ich znam, tak? Znam firmy, byłam z nimi na różnych na wyjazdach, na spotkaniach, widzę, jak są przygotowani, jak pracują, znam osoby kluczowe w firmie, osobiście ich znam, tak? Wiem, jakie mają wartości. Mam pewność produktu. Jak rodzi się pewność produktu? Używam produktu, używam wszystkich produktów, wszystkich, każdego jednego produktu z naszej palety użyłam. Ja wiem, jak on działa, jak on funkcjonuje, tak? Czy od razu musimy to mieć pewność wszystkich produktów? Nie, oczywiście, że nie, ale przynajmniej któryś wybranych, prawda? To jest bardzo, bardzo ważne. No wiadomo, że osoba zaczynająca no nie będzie miała takiej możliwości. To zrobi krok po kroku. Mam również pewność, że to, co robię, jest absolutnie słuszną rzeczą, tak? Ja mam tą pewność po prostu niezachwianą. Podjęłam decyzję, jak ja tą pewność jakby zbudowałam. Znaczy ona, no właśnie, to się buduje na tych różnych elementach, tak? On będzie budować się z dnia na dzień, z dnia na dzień. A w pewnym momencie po prostu mojej współpracy podjęłam po prostu decyzję, tak? Wzięłam i podjęłam, tak? I to jest moja decyzja i ona jest niezachwiana i ona się nie zmieni do momentu, kiedy dojdę do mojego celu. I teraz nie będziemy mówić o celu, tak? To nie ten moment. Ale każdy no, wie, co chce, powiedzmy. A jak nie wie, no <laughs> to musi się po prostu z tym zmierzyć. Mam też, słuchajcie, kochane moje, kochani moi, mam pewność sukcesu, tak? Znaczy ja mam to w sobie, tak? Nawet jeżeli wiem, że przejściowo ja może nie widzę jakiegoś, nie wiem, tak? Nie jestem milionerką jeszcze, ale ja mam pewność tego sukcesu. No i też sukces będzie różny, to jest no, słowo klucz, takie różne rzeczy będą dla różnych osób, prawda? No i ja też fajne, bo to akurat Ewa tu fajnie tak to powiedziała, naprawdę to jest takie błyskotliwe, uważam, że pewność zakochania się w projekcie, tak? To naprawdę no, trzeba się w tym, no jakby, no zakochać się, czyli jak to jest, jak się zakocha ktoś? No widzi to wszystko przez różowe okulary, no nie? Czy nie widzi tych defektów, prawda? Nie widzi tego, co, a to może nie do końca, a tu, a to. No nie widzi, tak? Widzi po prostu, że jest pięknie. <laughs> No i to jest tak, że to jest potrzebne. To jest po prostu nam potrzebne, właśnie tak jak się zakochujemy w innej osobie, to potem, żeby przejść te wszystkie mankamenty, które gdzieś tam będziemy widzieć może, to ten efekt jest potrzebny zakochania. No i teraz co się dzieje, jeżeli nie masz tej pewności? No to tutaj Amerykanie mają takie powiedzenie fake it till you make it, nie? Czyli udaj do momentu, kiedy nie wytworzysz sobie tego, tak? Czyli co możemy zrobić? Możemy na przykład Coś strasznie słychać od tym, jakieś przerzucania, <laughs> jakbyście mogły nie przerzucać, nie wiem kto, ale żeby, bo to mi się nagrywa wszystko.
Ja się nie ruszę.
Mhm. Dobra.
Ja szłam po schodach, przepraszam.
<laughs> Okej. Dobra. To zobacz, no właśnie, jak to jest z tą pewnością, sprawdź u siebie, tak? Bo to będzie Ci potrzebne. I teraz możemy się też tak umówić samymi ze sobą, że w tym początkowym etapie, tak? Bo to wiadomo, że to jest taka lekcja dla nowych osób, prawda? No bo ktoś już jak ma przerobione po prostu 100 rozmów, czy 50, czy nawet 20, no to już inaczej po prostu będzie reagował, no nie? Ale ja na przykład dla mnie fajnym było takim, kiedyś właśnie usłyszałam taką podpowiedź, żeby być, jakby wejść w rolę, tak? Być aktorem po prostu. Czyli my jakby wychodzimy trochę tak z siebie, stajemy obok i po prostu wchodzimy w rolę, tak? Czyli wchodzimy w rolę osoby właśnie, która zaprasza, tak? I wtedy jak aktor, jakby jak sobie tak wyobrażam, prawda, że jestem na ten moment aktorem i mogę nawet, i mogę powiedzieć, co mi się chce, mogę powiedzieć to, jak mi się chce. I no właśnie o to właśnie chodzi, że słuchajcie, to jest kluczowy też moment i zaraz przechodzimy do punktów, jak sobie z tym wszystkim radzić. Nie jest ważne, co mówisz, ale jak to mówisz. Szczególnie, szczególnie przez telefon, to jest po prostu podstawowa rzecz, czyli ton głosu, energia, emocje, szybkość. To wszystko ma niesamowite wrażenie. No i również to, prawda, znowu, czy ja się uśmiecham, tak? Czy słychać po prostu, że ja jestem podekscytowana. To trochę będę tutaj tak, wiecie, tak przebarwiać to wszystko teraz, ale żebyście też usłyszały, no bo tak, mamy nagranie, patrzcie, wy też jesteście, wy mnie nie widzicie, tylko słyszycie moje zachowanie głosem, prawda? Także tutaj to jest taki element i myślę, że tego niewiele osób uczy w ogóle, że my tu mamy taką właśnie moment takiego aktorstwa, tak? Mamy to włączyć, może musimy sobie to poćwiczyć po prostu. No i potem zaczyna naprawdę wszystko fajnie wychodzić. Także te pewności musimy mieć, jak nie mamy ich, to musimy gdzieś tam wrócić do tego, zastanowić się faktycznie, ponieważ to nam po prostu pomoże, tak? To jest taka sytuacja, na przykład, ja Wam powiem dosłownie tutaj sekundkę. Ja na początku mojej działalności w network marketingu, w sprzedaży bezpośredniej, miałam coś takiego jak wstyd.
I to Wam się przyznam otwarcie. I ja z tym wstydem, słuchajcie, jaka głupia byłam, nie? Ale to tak, no człowiek musi to przejść, no nie? Znaczy te głupia to, no o sobie to okej, może nie powinnam mówić, ale taka klipa, nie? No, no wstyd, no ale czego wstyd, nie? Bo ja Wam powiem, czego wstyd był. Bo ja, pani z banku, tak po prostu lektor języka angielskiego, tłumacz przysięgły języka angielskiego, potem w bankowości, na stanowiskach korporacyjnych, wiesz, indywidualnych, tak, prawie dyrektor oddziału, bo przed wyjazdem miałam taką propozycję, to no po prostu ja, to takie jakieś kremiki, wiecie, co mi po prostu musiałam sobie zresetować w mózgu. No i teraz każdy musi, albo to ma się, tak, no ja miałam i mówię, no klipa, bo sobie to długo resetowałam, <laughs> natomiast no całe szczęście, że mi się to wypleniło, ponieważ dla mnie na przykład bardzo dużą wartością w życiu jest wolność i chęć i pomoc innym. I ja na przykład będąc w korporacji nie czułam tego, tak? A tutaj to czuję. Okej, dlatego jeżeli jest coś takiego, jakaś taka właśnie, że to takie, no taka w ogóle co to jest, bo to wcześniej to miałam, no każdy miał jakąś historię, no nie? Dlatego no trzeba sobie wyważyć, co jest dla mnie, co tak naprawdę jest dla mnie ważne, gdzie chcę się znaleźć za 2, 3, 5 lat, tak? I jak tutaj mogę to osiągnąć, jeżeli tak, no, jest taka decyzja. Dobra, teraz ważna rzecz, że słuchajcie, czyli oprócz tego, że jak nieważne do końca, <laughs> ale ważne, ale nie tak strasznie, co mówisz, ale jak mówisz, to pamiętaj o tym, że ty mówisz, okay, ja mówię, a wy myślicie, czy wy, ja mówię, a wy możecie, a wy macie 2 razy, 3 razy, 4 razy, 5 razy, albo nie wiem ile razy, szybciej wam przelatują myśli. I im ja dłużej mówię, tym tak, albo to jest interesujące, prawda, i macie koncentrację, albo już jest odpływanie, tak, i jakieś inne myśli się rodzą i z tym, co ja powiem, to wy macie połączenia, tak, i wam się obrazy jakieś pokazują, no bo jest jakaś reakcja. Dlatego wiedz o tym, że im więcej ty mówisz, tym więcej oni mają czasu, żeby po prostu cię rozmontować. Dlatego kluczowa, kluczowa rzecz, umawianie spotkania ma być krótkie, ma być szybko, ciekawie na temat i wypad z baru. <laughs> Okay? Ponieważ im więcej będziesz międlić rozorem, ja też mam taką tendencję, na przykład teraz, <laughs> jak coś czegoś uczę, tym po prostu będziesz miała odsprzedanie, tak? Czy oni będą, będziesz miał taki moment, w którym już oni są zdecydowani, a ty jeszcze powiedziałaś 2 słowa i oni już mieli czas, żeby cię rozmontować. Dobra, dlatego słuchajcie, ludzie uwielbiają osoby, które są energiczne, osoby, które mają 1000 spraw na głowie, które mają jakiś cel, gdzieś dążą, coś robią, ponieważ życie większości osób, większości z nas, tak, takich, no powiedzmy sobie, normalnych ludzi, tak, nie mają takiego projektu jak my mamy, Albo jeszcze nie mają, no to jest takie trochę nudne, tak? Może nie do końca satysfakcjonujące, gdzieś ich coś tam gniecie. Dlatego my jesteśmy takim świeżym powiewem po prostu, wiecie, no, nowości, tak? Jakiś wielki świat, coś się otwiera, coś się będzie działo, jest jakaś ciekawość w tym wszystkim. I my musimy to dać w tym pierwszym telefonie, tak? Albo w drugim, albo w następnych, ale jakby co teraz jest ważne? No słuchajcie, jak się przygotować? Dobra? I teraz będzie ilość tam punktów, które będą bardzo, bardzo konkretne i dadzą Wam wiedzę, jak się przygotować. Punkt numer 1. Używaj skryptu, tak? Trzymaj się skryptu. Czyli my mamy różnego rodzaju skrypty w naszym zespole, tak na przykład gorący rynek, jak umówić prezentację live, jak umówić się na zobaczenie wideo, czy tam webinaru, czy tak, prezentacji. I teraz, co jest dobre? Nawet jeżeli to są 3 linijki, to my mamy te 3 linijki wydrukowane albo napisane i mamy je przed oczami, tak? Bo to nie jest jakby, to nie jest jakaś filozofia nauczyć się tych 3 linijek, ale to nie o to chodzi. My mamy, jak mamy te już telefony, tak, mówimy o tych pierwszych, bo potem to z zamkniętymi oczami, tak, to jest kwestia po prostu ćwiczenia, tak, jak sportowiec, czy lekarz, tak, chirurg, nie wiem, bo chirurg musi wyrobić 18 tysięcy godzin, tak, ćwiczeń, żeby w ogóle podjąć się operacji. No my nie mamy, <laughs> nie musimy operować, tak, nikogo otwierać brzucha <laughs> czy serca. I hello, dobrze. I nie musimy ćwiczyć 18 tysięcy godzin, ale musimy to przećwiczyć, tak? Czyli drugi punkt, ćwicz, po prostu przećwicz to na sucho, powtarzać sobie, tak? No normalnie, no i to jest też znowu tak, no albo to ktoś chce i jest chętny i to zrobi, albo powie, a to takie jakieś tam głupie, albo coś, no jedno woleć, tak? No ja Wam daję takie jakby tutaj te kroki, które wiem, że fajnie działają i pomagają i naprawdę są skuteczne, no nie? Także do momentu, kiedy będziesz naprawdę profi, czyli to jest naprawdę o 12 w nocy perfekcyjne zaproszenie, tak? To trzeba poćwiczyć. I to naprawdę nie jest długi czas. Trzeci punkt to jest poznaj proces. Tak, poznaj proces, czyli gdzie jesteś w systemie, w którym jesteś w miejscu, czyli to jest rozmowa, zaproszenie, czy to jest rozmowa follow-up, czy to jest zamknięcie, prawda? Czyli tylko pracując systemowo, ja będę powtarzać, no bo to powtarzanie jest matką nauki, tak? Normalne. Każdy potrzebuje czasu, żeby wejść w proces. Tylko system jest duplikowalny, tak? Nasze O, teraz jakaś drukarka chyba się uruchomiła.
Nie, coś na dworze się dzieje, zamknę balkon.
A, okej, tak jakby drukarka. Dzięki. Miej zawsze konkretny cel, tak? Czyli co to znaczy, że no właśnie, bo może tutaj to mówię od razu, tak, na live, mogłam Was zaprosić przez webinar na to, tak, bo wtedy nie byłoby tego, ale poradzimy sobie, także dzięki za współpracę. <laughs> No, czy miej zawsze konkretny cel, tak? Ma być konkretny cel rozmowy, czyli jeżeli ja dzwonię do kogoś, to mówię celem, tak sobie w myśli gdzieś tam, celem tej rozmowy jest skuteczne umówienie się na jutro, aby pokazać na przykład prezentację, prawda? To jest mój cel. I tak dalej, i tak dalej. I następna rzecz, słuchaj, piąty punkt, wyobraź sobie pozytywny efekt. I to jest takie naprawdę, to jest w ogóle, no to jest chyba z tej listy jeden z ważniejszych naprawdę elementów. Po prostu trzeba się pozytywnie nastawić, tak? Bo zazwyczaj jest tak, że mamy ten taki natłok negatywnych myśli, no nie? I tak naprawdę na początku nam bardzo zależy, prawda? Wiem, jak jest, po prostu każda, a żeby powiedziała tak, żeby powiedziała tak, no nie? I to jest, wchodzimy w taki jakby taki błagalny tryb, no nie? I to gdzieś tam nas ściąga, prawda? Nie mamy już tej naszej postawy, tego otwarcia, tego cokolwiek się zdarzy, jest okej, tylko mamy taki błagalny tryb, nie? O, proszę cię, proszę cię, kup ode mnie. <laughs> A to jest też słyszalne i to gdzieś tam, słuchajcie, to tak jakby podświadomie, to po prostu wszystko gdzieś podświadomie, słuchajcie, ludzie to potrafią telepatycznie jakoś wyczuć, nie? Czyli mam ten, wyobrażam sobie, że ta osoba się uśmiecha z drugiej strony, że jest fajnie, że jest otwarta, że jasne, oczywiście, że jest pozytywny efekt, tak? I jest umówienie i zapisuję sobie, ja sobie to wyobrażam, tak? Takie były moje pierwsze efekty. Ja wyobrażam sobie, jak mam otwarty kalendarz, wpisuję sobie godziny i daty, tak zakreślam i imię tej osoby i mam umówione, tak? Naprawdę w ten sposób, dokładnie, bardzo, bardzo szczegółowo. No i potem następny punkt, słuchajcie. Przećwicz po prostu z koleżanką, tak? Przećwicz z kimś, z koleżanką, z zespołem, zabawcie się po prostu w aktorę, aktorkę, tak? I wejdź w tą rolę. I to naprawdę wystarczy po kilka razy powtórzyć. Ważne też jest to, żeby nie robić długich przerw między na przykład dzisiaj poćwiczyłam z koleżanką, tak? Czuję się taka, wiesz, przećwiczona i na przykład dzwonię za tydzień. No to już nie, nie? Bo to już mi, to ćwiczenie mi już po prostu się wygasiło. Także dobrze sobie to po prostu ustalić, tak? Że na przykład dzisiaj jest dzień dzwonienia, mam listę Kasię, Basię, Krysię, Marka, Tomka, Wcześniej ćwiczę z koleżanką albo rozgrzewkę robię, to też jest bardzo właśnie fajna rzecz. Zrób rozgrzewkę, tak? Bo na przykład rano, nie wiem, mówimy, ok, dzwonimy o 10, tak? No to o 9 na przykład, albo nawet tuż przed 10, zadzwoń do twojej najlepszej przyjaciółki, czy osoby, która wie, że nie wiem, odpowie w tej godzinie i po prostu chwilę pogadaj. Dlaczego? Bo to po prostu wprawi ci w dobry humor, tak, wiesz, pośmiejesz się, nie wiem, coś tam sobie, jak się zgada z przyjaciółką, no to jest super przyjemna sytuacja, prawda? Także rozgrzej się. Pamiętaj, z każdym telefonem będzie łatwiej, <laughs> ok? I znowu właśnie, to już powiedziałam, ale jeszcze raz, zaplanuj sobie telefony, tak? Czyli weź sobie po prostu, zaplanuj, że będzie jeden po drugim, Kasia, Basia, Krysia, Marek i tak dalej, tak? Bo to, no, umówić się z dnia na dzień, to naprawdę zajmuje, słuchajcie, minutę umówienie się, tak? Bo to my nie prezentujemy niczego. Także, żeby, wiecie, no pierwsza osoba, bam, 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 tak? Żeby to nie było, że dzisiaj jedna, a potem za tydzień następna, no nie? Miej otwartą agendę, czyli tak, planer, no żebyś wiedziała, no tu wpiszesz to, tu wpiszesz to, żeby wiedzieć, gdzie kogo wpisać, tak? I to jest normalnie takie ten. Potem jak? No teraz musisz wybrać, czy na przykład stoisz, czy chodzisz, tak? Żeby to po prostu, ale ważne, żeby cię nic nie rozpraszało. Jeżeli chcesz pozamykać się hermetycznie, to zrób, prawda? No zależy, co potem dla kogo jest jakby najskuteczniejsze. Napij się wody, tak? Miej szklankę pod ręką, bo to też jest taka sytuacja, że jeżeli się zdenerwujesz, to usta ci wyschną i po prostu będzie, wiesz, przełykanie śliny, no nie? A to jest znowu wszystko dyskwalifikacja po prostu, bo to jest efekt taki takiego strachu, tak jak się zabiera powietrze, to też jest efekt strachu, no nie? Oddychaj, oddychaj, zrób wcześniej ćwiczenie. Ćwiczenie bardzo proste, które polega na tym. Weź wdech przez nos, głęboki, zatrzymaj ile możesz, wypuść ustami. I tak 4 razy. Wtedy się też dotlenisz, tak? Dotlenisz się mózg, dotlenią ci się komórki. I to jest też fajne takie ćwiczenie relaksujące. Jeżeli masz jakieś napięcie w sobie, to pomyśl o tym ćwiczeniu, no bardzo, bardzo właśnie relaksuje. Ok, już listę kończymy, dosłownie sekundkę, bo następny punkt to jest rozgrzej aparat mowy. I to też jest takie fajne ćwiczenie i to jest naprawdę ćwiczenie aktorskie, tak? Ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki, ko, ku. La, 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 la. Ok? No po prostu proste, jak nie wiem.
No i ćwicz, no i ćwicz, ćwicz, ćwicz. I ostatni punkt, tak, nie bierz tego osobiście. To jest biznes, tak, a nie bądź przywiązany do rezultatu. Jesteś edukatorem, jesteś pokazywaczem oferty, a to ludzie widzą coś dla siebie albo nie i to oni zdecydują, a my mamy tylko przesortować te osoby, tak? Nam nie chodzi o to, żeby wszyscy do nas się dołączyli. Wręcz przeciwnie. Naszym zadaniem jest dyskwalifikowanie, czyli naszym zadaniem jest szybkie przejście przez to, kto nie nadaje się. Rozumiesz? Patrz, to jest taki shift też, bo my jakby, my szukamy, my tak ambitnie chcemy wprowadzić te osoby i je wszystkie, tak? A nie jest tak. My mamy je zdyskwalifikować. Okej, tutaj mam jeszcze dla Was takie zadanie, które nazywa się rzeźbienie umysłu.
Teraz przepraszam, tylko muszę otworzyć okno, bo spaliłam garnek.
Aha.